A u nas, drodzy Państwo, najtwardsi strażacy, zwycięzcy Międzynarodowych Mistrzostw Strażaków w Toruniu.
I nic nam, Beatka, teraz nie grozi.
Witamy panów.
Jesteśmy bezpieczni, spokojni w takim towarzystwie. Bardzo panom gratulujemy tego występu. Ale powiedzcie, co to były za zawody w ogóle? Na czym to polega? No bo to, że strażacy od czasu do czasu mają rozmaite takie sprawdzania swoich umiejętności, to wiem, ale te zawody były wyjątkowe.
Tak, te zawody są czymś wyjątkowym, dlatego że te czynności, które wykonujemy normalnie, tutaj musimy wykonać podczas zdarzeń, tutaj wykonujemy w ciągu paru minut. Wszystkie takie ekstremalne, tak jak pan tam mówił, rzeczy wykonujemy w ciągu 2-3 minut. Uderzanie młotem, przenoszenie manekina, bieg z wężami, 3-metrowa ściana, to wszystko jest w ciągu paru minut.
Ale panowie, kiedy jest większy stres? Czy wtedy, kiedy jesteście w akcji, prawdziwej akcji, kiedy macie ogień, kiedy trzeba ratować ludzi, czy podczas takich zawodów, gdzie walczy się o tytuły i splendory?
Chyba podczas zawodów. Myślę, że podczas akcji jesteśmy tak już przygotowani, że nie ma takich problemów. Dopiero po akcji przychodzi taki stres, czy wszystko na pewno było dobrze. Podczas akcji działamy tak, jak powinniśmy.
Te zawody w ogóle przywędrowały do Polski z Nowej Zelandii. Tam są znane już od ponad 20 lat. U nas organizowane są trzeci raz. Jaka jest idea w ogóle takich zmagań?
Sprawdzić się, sprawdzić się.
Aha.
Wszyscy uczestnicy są ochotnikami. I dzwonią do nas, pytają się, czy mogą wystartować.
Mhm.
Oni chcą się po prostu sprawdzić. Traktujemy ich bardzo ostro. To są naprawdę ekstremalne ćwiczenia, ekstremalne zawody i chcą zobaczyć, na jakim są poziomie.
Mhm. No dobrze, a czy takie zawody sprzyjają rozwijaniu koleżeństwa wśród strażaków?
Właśnie poza rywalizacją jest też coś takiego, że spotykamy się co roku z tymi kolegami tu z Krakowa.
Mhm. Bo to są w ogóle zwycięzcy, drodzy Państwo. Pan Arek i pan Marcin. Pan Arek z Torunia i pan Marcin z Krakowa. Najszybsi, najtwardsi. I koledzy? Prywatnie?
Znaczy znamy się z zawodów.
Aha.
Poznaliśmy się, jak pierwszy raz były organizowane zawody w Toruniu, to tam się poznaliśmy. No i tak utrzymujemy, można powiedzieć, taki kontakt koleżeński.
Panowie, to wobec tego zawody zawodami, gratulujemy, naprawdę bardzo się cieszymy, ale teraz pomówmy chwilę o waszej pracy. Ja rozumiem, że lato, początek lata to jest taki moment, kiedy macie bardzo dużo pracy chyba.
Dla straży nie ma wolnego okresu. Od powodzi, od ptasich gryp, od wiatrołomów, pożarów, tego jest mnóstwo i tutaj ciężko powiedzieć, który okres jest najważniejszy, najgorszy dla nas, najbardziej pracowity. W każdym, cały rok musimy ostro pracować, żeby zasłużyć na przychylność społeczeństwa.
No ale ta przychylność jest bardzo duża, prawda?
Tak, tak.
Bo zdaje się jest tak, że no nie tylko dziewczyny, <laughs> słuchaj, bo to w ogóle po prostu naprawdę...
Dziewczyny lubią strażaków. W ogóle za mundurem pan, nie sznurem.
Aha.
To już trzeba by dziewczyn zapytać. <laughs>
<laughs> Ale drodzy panowie, rzeczywiście ta wasza rzeczywistość zawodowa to też wyścig z czasem, z tym, że właśnie w tej codzienności jest więcej do stracenia, bo to bardzo niebezpieczny zawód. Powiedzcie na koniec, jakie cechy trzeba mieć, żeby być strażakiem, żeby zostać strażakiem?
Przede wszystkim zdrowie. Zdrowie musi być. No i sprawne.
Mhm.
Odwaga. Trzeba mieć taką cechę charakteru, że po prostu człowiek się nie boi.
Odwaga. Tak, tak.
Znaczy chęci do tej pracy, prawda? Jak nie ma takiej pasja właśnie, to musi sprawiać przyjemność jednak, żeby z ochotą iść do pracy i czasami nieść tą potrzebę dla tych ludzi.
Pasja? Mhm. Mhm.
O, i to jest piękna puenta.
Bardzo dziękujemy.
Właśnie.
Tak, pasja jest najważniejsza. Moją pasją jest między innymi kuchnia, więc ja bardzo panom dziękuję za rozmowę. Zostawiam was i idę do Agaty.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy.
Agatka obiecała.